Cześć, w dzisiejszym odcinku test Motorola Moto G5. Motorola Moto G5 do testu dostałem od sieci sklepów X-kom i w tym miejscu wpadłem podziękować za to użyczenie. Pod filmem znajdziecie link, który pozwoli Wam na sprawdzenie, ile w chwili obecnej telefon kosztuje. Natomiast ja jakiś czas temu testowałem Motorola Moto G5 Plus, czyli wersję ulepszoną. Sprawdźmy, jak radzi sobie ta nieplusowa. Z zewnątrz smartfon wygląda podobnie do większego modelu. Bryła ma w zasadzie identyczny kształt, z zaokrąglonymi krawędziami górnymi i dolnymi, przejścia materiałów są takie same, akcenty stylistyczne w postaci srebrzenia dookoła ekranu i wklęsłego czytnika linii papilarnych też. Ja nie jestem wielkim fanem tego designu, ale myślę, że G5 można nazwać smartfonem estetycznym. Materiały użyte do stworzenia telefonu ocenię zaś bez wahania pozytywnie. Szkło na froncie jest płaskie i podczas testu zachowywało się ok, rys na nim nie widzę. Plastiki są twarde, ale półmatowe i nie mam obaw, że będą się jakoś super szybko zużywały, a część plecków jest wykonana z aluminium, dokładnie tak jak w wersji z plusem. Wyczytałem w sieci, że niektóre egzemplarze trzeszczą, z moim nic takiego się nie dzieje, spasowanie elementów jest bardzo dobre. W G5 znajdziecie też jedną obecnie niemal luksusową rzecz, zdejmowaną obudowę. Klapkę baterii można ściągnąć wraz z bokami, da się też wymienić baterię. Jeśli więc uda Wam się po jakimś czasie znaleźć zamienniki, co w dzisiejszych czasach wcale nie jest takie oczywiste, będzie można łatwo telefon odświeżyć. Podoba mi się także to, że urządzenie ma wodoodporną nanopowłokę, więc motka powinna przeżyć przypadkowy kontakt z wodą, np. na deszczu. Reszta fizycznych cech smartfonu to sinusoida wad i zalet. Na plus to, że telefon dobrze leży w dłoni, że klawisze są bardzo wygodne, na minus kiepskie zagospodarowanie przestrzeni. Na plus to, że aparat nie wystaje z bryły, na minus fakt, że G5 jest stosunkowo opasłym urządzeniem. Na plus fakt, że telefon jest dostępny w wersji Dual SIM i to takim prawdziwym, z miejscem na dwie karty nano SIM i osobnym slotem na kartę pamięci. Na minus zaś dziwne położenie mikrofonu do rozmów. On znajduje się koło przycisku na froncie, więc jest tu jakaś taka nieco zaskakująca, niesymetrycznie położona dziura. W czarnej wersji kolorystycznej ona nie jest bardzo widoczna, ale myślę, że w złotym wariancie będzie przyciągała uwagę. A propos kolorów, G5 można kupić także w opcji niebieskiej, której na żywo nie widziałem, ale na papierze prezentuje się bardzo ciekawie. Koniec końców motka G5 jest telefonem całkiem nieźle wykonanym i zupełnie niebrzydkim. Ekran ma 5 cali, rozdzielczość Full HD, tak jak wspomniałem, jego rozmiar mógłby być większy. Natomiast z całą pewnością nie przyczepię się do ostrości, ona jest wyśmienita przy gęstości na poziomie 441 pikseli na cal. Wyświetlacz wykonano w technologii IPS, jego jakość oceniam na średnio na jeża. Kąty widzenia są bardzo dobre, kontrast również, ale kolory wydają mi się nieco za ciepłe, choć na pewno nie mocno nasycone, raczej zażółcone. Da się sterować stopniem ich saturacji w ustawieniach, ale powiedziałbym, że różnica pomiędzy dwoma dostępnymi opcjami nie jest jakaś znacząca. Nie pochwalę także jasności maksymalnej, jest według mnie za niska, co sprawia, że w słoneczne dni na zewnątrz trzeba sobie ekran zasłaniać ręką. W efekcie w klasie średniaków wyświetlacz obleci, ale nic więcej. Procesor urządzenia to ośmiordzeniowy Snapdragon 430 taktowany zegarem 1,4 GHz.
Układ graficzny to Adreno 505 i telefon występuje w dwóch wariantach, albo z 2, albo z 3 GB pamięci RAM. Ja testuję ten mocniejszy. Lenovo K6 Note ma ten sam zestaw i on w benchmarkach wypada średnio półkowo, to znaczy słabiej niż w Huawei P9 Lite, ale ciut lepiej niż w LG K10 2017. Jeśli używacie telefonu do podstawowych rzeczy takich jak Facebook, YouTube, maile, SMS-y, rozmowy, strony internetowe czy przeglądanie Instagrama, wszystko powinno odbywać się w dobrym tempie. Jeśli często sięgacie po aplikacje, które są bardziej wymagające, jedną z nich na pewno jest Snapchat, o którego mnie pytacie w komentarzach. Zauważycie klatkowanie animacji spowolnienia, to jest jasne. W takich sytuacjach polecam regularnie zamykać wszystkie procesy pracujące w tle. Jest szansa, że z telefonu będziecie zadowoleni. Jeśli chodzi o pamięć, 16 GB na pliki użytkownika dostępne jest około 10. Myślę, że sporo osób będzie potrzebowało dodatkowej karty. Moto G5 pracuje w chwili obecnej na Androidzie w wersji 5.0, nie ma nakładki systemowej, to jest czysty goły Android, natomiast jest kilka modyfikacji od Motorola i przede wszystkim na nich się skupię. Na zablokowanym ekranie można włączyć sobie wyświetlanie zegara i informacji z powiadomień. Te ostatnie będą się pojawiały w momencie nadejścia, można też tę funkcję wywołać podnosząc telefon. I to działa konsekwentnie, za to plus. Nie ma osobnej diody powiadomień. Menu główne wyciąga się z kolei od dołu, tak jak w pikselach, a nie uruchamia osobnym klawiszem. Podoba mi się także charakterystyczny motozegar, czyli widget wyświetlający czas, info o pogodzie i stanie naładowania telefonu. Zauważam jednak, że opcje personalizacji są bardzo mocno ograniczone. Po lewej stronie paneli głównych znajdziecie osobny z kartami Google Now. One mogą być przydatne w niektórych sytuacjach. Praktyczna jest także możliwość podzielenia ekranu na dwie części, tak żeby używać dwóch aplikacji jednocześnie. Odpowiednią opcję znajdziecie w menadżerze wielozadaniowości. Najlepszą motorolową modyfikacją jest natomiast obsługa gestów, karateki do włączenia i wyłączenia latarki oraz szybki obrót nadgarstkiem, żeby włączyć aparat i ewentualnie przełączać się pomiędzy tym głównym i tym na froncie. I w związku z tym, jak to jest proste, praktyczne, jak szybko wchodzi w nawyk, apeluję do wszystkich innych producentów. Weźcie to wreszcie, zerżnijcie od Motorola. Wszystko inne jest kopiowane pomiędzy producentami. Czemu nie to? Odstawiając to na bok, czytnik linii papilarnych pod ekranem jest szybki i celny oraz zawsze aktywny, więc wystarczy przyłożyć do niego palec, żeby odblokować smartfon. To jest praktyczne, szczególnie że nie działa wzbudzanie dwuklikiem. Można go także skonfigurować, tak żeby zastępował wyświetlane na ekranie wirtualne klawisze funkcyjne Androida. Biorąc pod uwagę przeciętnych rozmiarów ekran, ma to sens. Sens ma także opcja zablokowania telefonu po jego ciut dłuższym przyciśnięciu. Wszyscy ci, którzy lubią czystego Androida i doceniają go za dostarczanie tylko koniecznych funkcji i aplikacji na start, polubią się z Moto G5. Ci, którzy lubią dużo opcji i lubią w nich grzebać godzinami, powinni sięgnąć po coś innego. Do obsługi multimediów służą Google'owe serwisy, zdjęcia i muzyka. Oba mają pewne zalety, w przypadku zdjęć nawet duże, ale nadal sądzę, że przydałoby im się odświeżenie i postawienie na prostsze ekrany startowe. Jest equalizer, natomiast zaszyty w odtwarzaczu muzyka Play, więc używając Tidala czy Spotify niestety nie zadziała. Jakość odtwarzanego dźwięku na słuchawkach zaskoczyła mnie natomiast na plus. Wydaje mi się, że G5 gra zauważalnie lepiej niż G5 Plus, dodaje dźwięczny bas, którego nie ma w droższym modelu i dzięki temu barwa ma jakiś charakter. Myślę, że to wystarczy zdecydowanej większości niemelomanów. Filmy da się oglądać, oczywiście polecam do tego zainstalować zewnętrzny odtwarzacz, jak na przykład MX Player, albo skorzystać z serwisów takich jak Showmax.
Na plus także głośnik zewnętrzny jest nad ekranem, więc kiedy telefon leży płasko na biurku czy kanapie, nie zasłonicie go niechcący, gra wystarczająco donośnie i z całkiem niezłą barwą. Aparat fotograficzny nie ma tak spektakularnej specyfikacji jak ten w Moto G5 Plus, natomiast na papierze ciągle wygląda nieźle. To jest 13-megapikselowa matryca z przysłoną 2.0 i detekcją fazy, jest również pojedyncza, zupełnie skuteczna dioda doświetlająca scenerię. Po odpaleniu aplikacji do robienia zdjęć w automacie po lewej stronie można włączyć samowyzwalacz, lampę i HDR, także w opcji auto. Pociągnięcie od samej krawędzi wywołuje podstawowe ustawienia, a tryby znajdziecie w prawym górnym rogu. Jest ich tylko kilka: panorama, zwolnione tempo, 120 klatek na sekundę przy 540p i tryb profesjonalny, taki zupełnie prawdziwy z możliwością ustawienia ostrości i czasu naświetlania. Co ciekawe, do 2/3 sekundy, w G5 Plus da się ustawić tylko 1/3 sekundy. Jeśli chodzi o jakość, jest bardzo dobrze, jak na średniopółkową klasę. Na plus kolory, kontrast i to, jak działa HDR. Konsekwentnie od dłuższego czasu w motkach G on podkręca świetnie nasycenie, tonuje prześwietlenie i wydobywa detale z cieni. Efekt końcowy wygląda jak z pocztówki. Na media społecznościowe jest jak znalazł. Czepnąć mogę się tylko tego, że oglądając zdjęcia w pełnym powiększeniu okazuje się, że foty mają miękkie wykończenie, a w nocy oczywiście nie ma większego sensu robić zdjęć z ręki. Polecam zawsze ustawić sobie dłuższy czas naświetlania i unieruchomić telefon. Matryca na froncie ma 5 megapikseli i także obsługuje HDR w trybie auto. Jest też opcja doświetlania się ekranem, ale on się w zasadzie tylko żarzy zamiast błyskać, więc uważam, że to jest zupełnie bezużyteczne. Selfiaki natomiast wychodziły ok, lepiej te z HDR-em, bo mają ładniejsze kolory, a szczegółowość jest w porządku, pasuje do tej klasy. G5 nagrywa wideo w Full HD, równie dobrej jakości co zdjęcia. Jest także cyfrowa stabilizacja obrazu, skuteczna, jeśli chcecie zniwelować potrząśnięcia podczas chodzenia kosztem pola widzenia. Zastrzeżenia mam tylko do dość agresywnie działającego autofokusu. Motorola Moto G5 nie obsługuje niestety NFC, trochę szkoda, to jest rozczarowanie, o płatnościach zbliżeniowych można zapomnieć. Na pocieszenie jest klasyczne radio FM. Jeżeli chodzi o jakość połączeń w trakcie trwania testu, była zawsze w porządku. Wypada jeszcze powiedzieć słowo o baterii, ona ma 2800 mAh, wystarcza na jakieś półtora dnia w cyklu mieszanym. Ładowanie codzienne będzie na pewno konieczne w przypadku osób mocniej obciążających swój telefon. Ładowarka jest w zestawie, w przypadku Motek G to nie zawsze bywało oczywiste. I ona jest standardowa, pełne naładowanie to około 2 godziny, a telefon ma gniazdo microUSB. Podsumowując, w Motorola Moto G5 możecie znaleźć zarówno mocniejsze, jak i trochę słabsze cechy. Te mocniejsze to z całą pewnością aparat fotograficzny, jakość wykonania, możliwość wymiany baterii. Natomiast te trochę słabsze to na przykład wyświetlacz czy procesor. Na szczęście nie słabe, one są po prostu średniopółkowe. Warto podkreślić, że w tym telefonie nie znalazłem żadnej takiej, powiedzmy, dyskwalifikującej wady. To jest pozytywna rzecz. Wabikiem dla potencjalnych klientów może być również fakt, że urządzenie pracuje na czystym gołym Androidzie, tym z modyfikacjami Motorola, które są bardzo sensowne i to rzeczywiście jest pozytyw, ponieważ wszystko to działa dokładnie tak jak powinno. Ale w przypadku telefonów, które są średniopółkowe i mają zarówno plusy, jak i minusy, zawsze decyduje cena. W chwili obecnej, zupełnie szczerze muszę przyznać, ona moim zdaniem nie jest jakaś super atrakcyjna. Wolałbym, żeby ten telefon staniał i tak się składa, że wszystkie Motorola Moto G do tej pory szybko i dość mocno taniały. Podejrzewam, że z tą będzie tak samo. W związku z tym, jeżeli traficie na Motorola Moto G5 w naprawdę dobrej cenie, mogę taki zakup polecić.
Jak zawsze jestem ciekaw, co Wy sądzicie o testowanym dzisiaj telefonie. Napiszcie koniecznie w komentarzu, jak według Was wypada Motorola Moto G5. Natomiast muszę się przyznać zupełnie szczerze, że bardzo mi się podoba możliwość mówienia Motorola. Uważam, że przywrócenie marki było dobrym ruchem, to brzmi 1000 razy lepiej niż Lenovo Moto. Natomiast wszystkich, którzy się niepokoją, uspokajam, w najbliższym czasie, w najbliższych 4 albo nawet może 5 odcinkach będziemy mieć wysyp flagowców. Na pewno pojawią się Xiaomi Mi 6, Honor 9, Xperia XZ Premium, Samsung Galaxy S8 i jeszcze jeden telefon, który mi umyka, HTC U11. W związku z tym możecie w komentarzu też wpisać, które wolicie w pierwszej kolejności, ale obiecuję, to będą odcinki, które się będą pojawiać albo codziennie, albo maksymalnie co 2 dni. Na wszystkie najbliższe odcinki oczywiście Was zapraszam. Jeżeli ten Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, możecie zrobić w tym momencie po to, żeby tych odcinków z flagowcami nie przegapić. Do zobaczenia w kolejnym epizodzie. Trzymajcie się, cześć!